Nadszedł czas podsumowań. Tym razem nie będzie to podsumowanie związane z butami, a raczej z moimi treningami i startami. To był mocny rok. Przebiegłem ponad dwa tysiące siedemset kilometrów, wziąłem udział w sześciu zawodach na dystansach od pięciu kilometrów do maratonu. Coś tam potrenowałem siłowo, ogarnąłem michę, chyba nie za bardzo mam na co narzekać. Jak wyglądał mój trening w tym roku? Praktycznie cały sezon trenowałem tak, jak powiedziała mi apka Rana. To dość młoda aplikacja, płatna, ale sześć stówek za rok za obietnicę sensownego treningu i dobrych wyników to akceptowalna cena. I w moim przypadku jak najbardziej się to sprawdziło. Poprawiłem życiówki na każdym z interesujących mnie dystansów. Aplikacja generowała dość ambitny i wymagający plan treningowy. Szybkie treningi były faktycznie szybkie. Długie wybiegania bardzo często były progresywne i mam wrażenie, że to właśnie te elementy wpłynęły na moje bardzo dobre przygotowanie, zwłaszcza do dłuższych dystansów. Również kilometraże były ambitne jak dla mnie. Wcześniej przed maratonem w tygodniu najwięcej robiłem jakieś sześćdziesiąt pięć kilometrów. Tym razem było to dziewięćdziesiąt dwa kilometry, a te sześćdziesiąt sześćdziesiąt pięć kilometrów to robiłem praktycznie tydzień w tydzień. Początkowo wydawało mi się to szalone, ale Rana stopniowo zwiększała kilometraż i szczerze mówiąc nawet tego specjalnie nie odczułem. A jak wyglądały moje starty? Nie będę się tutaj rozgadywał za bardzo na temat każdego startu, ale krótko powiem co i jak, co się udało, a co nie. Inna sprawa, że czemu tylko z sześć startów zapytacie? Ja raczej jestem taką osobą, która woli startować mało, ale konkretnie. Pewnie gdyby mi się powinęła noga w którychś zawodach, to szukałbym jakichś alternatyw i tych startów byłoby kilka więcej, ale na szczęście w tym roku nie było to jakoś specjalnie potrzebne. Lecimy po kolei. Sezon zacząłem od zawodów na pięć kilometrów w Warszawie przy okazji półmaratonu warszawskiego. Cel główny był jeden, złamać dwadzieścia minut. Było mega zimno, a na dodatek przez zbyt długą rozgrzewkę nie udało mi się wbić do strefy startowej koło pacemakera na dwadzieścia minut. Ostatecznie startowałem obok zająca na trzydzieści minut, przez co pierwszy kilometr był jednym wielkim slalomem. Po połowie dystansu byłem jakieś dziesięć sekund w plecy i w głowie pojawiła mi się myśl, że chyba nie tym razem. No ale mimo wszystko postanowiłem spróbować. Na kilometr przed końcem nadal te około dziesięć sekund się utrzymywało, no ale przynajmniej nie rosło. Ostatni kilometr to już puszczenie hamulców i walka do końca. Ostatecznie wbiegłem na metę w czasie dziewiętnaście pięćdziesiąt cztery, więc na ostatnim kilometrze nadrobiłem około piętnaście sekund. Mega radość, poleciało mi parę łez, nie powiem, że nie. I jednocześnie zeszła ze mnie presja, którą sam na siebie nakładałem. New Balance bieg na piątkę biegłem w butach Hoka Rocket X dwa.
Kolejne zawody to już dwa tygodnie później, teoretycznie start docelowy pierwszej połowy sezonu, czyli półmaraton w Berlinie. Cel godzina trzydzieści pięć. Nie udało się, to od razu powiem. Było bardzo ciepło i kompletnie nie byłem na to przygotowany. Już po sześciu, siedmiu kilometrach w tempie docelowym czułem, że nic z tego nie będzie. No a jak na jedenastym kilometrze zobaczyłem na zegarku tętno sto dziewięćdziesiąt, to byłem już tego pewny. Ostatecznie od piętnastego, szesnastego kilometra musiałem urządzać marszobieg, a zawody skończyłem w godzinę czterdzieści trzy. Nie byłem jednak jakoś wybitnie zły na siebie, bo no wiedziałem, że dałem z siebie wszystko i w innych warunkach atmosferycznych może bym ten cel osiągnął. No ale teraz mogę sobie tylko gdybać. W każdym razie lekcja wyciągnięta, sam wyjazd do Berlina mega przyjemny, a zawody biegłem w butach Hoka Rocket X dwa. W okolicach czerwca zacząłem przygotowania pod główny start sezonu, czyli maraton w Berlinie we wrześniu. Po drodze miałem jeszcze dwa mniejsze starty, takie kontrolne, gdzie chciałem coś powalczyć, ale mając z tyłu głowy, że to będą zawody wpisane w plan treningowy i nie będzie przed nimi jakiegoś specjalnego odpoczynku. I tak na pierwszy ogień poszła dyszka w Berlinie pod koniec lipca. Adidas Runners City Night Berlin biegłem już w poprzednim roku i było bardzo ciepło i wtedy zmiotło mnie z planszy. W tym roku pogoda jednak była dużo lepsza, deszcz i około dwadzieścia stopni to były bardzo dobre warunki do walki o życiówkę, a u mnie życiówka na dziesięć kilometrów akurat obchodziła swoje drugie urodziny. E, udało się pobiec mądrze, z lekkim negative splitem, a biorąc pod uwagę, że kilka dni wcześniej robiłem dwudziestosiedmiokilometrowe wybieganie, to tym bardziej jestem w szoku, że udało się tak dobrze zaprezentować. Bieg ukończyłem w czasie czterdzieści dwa szesnaście, poprawiając tym samym życiówkę o trzy minuty, a same zawody biegłem w butach Saucony Endorphin Speed cztery. Kolejny sprawdzian ostatecznie okazał się być typowym biegiem for fun. Wraz z kilkoma osobami ze Swords Athletics polecieliśmy do Düsseldorfu na zaproszenie New Balance'a na imprezę Die K-Meile. Był tam bieg na milę i na pięć kilometrów. Ja pobiegłem na tym dłuższym dystansie, ale biorąc pod uwagę, że start był o godzinie czternastej i było trzydzieści jeden stopni, no to stwierdziłem, że nie będę szalał, pobiegnę spokojnie i będę po prostu chłonął atmosferę. No i przy okazji nagrałem sobie trochę przebitek do recenzji butów New Balance Supercomp Trainer w wersji trzeciej. No a zawody ukończyłem w dwadzieścia jeden minut i trzydzieści siedem sekund. No i tak dotarliśmy do głównego startu tego roku, czyli maratonu w Berlinie. O tym co i jak robiłem osobny materiał. Tutaj powiem tylko tyle. Wszystko poszło dokładnie tak jak miało pójść. Obyło się bez większych kryzysów, pogoda była idealna, żywienie na trasie miałem bardzo dobrze ogarnięte, nie szarpałem tempa, celowałem w trzy trzydzieści, a skończyłem zawody w trzy dwadzieścia osiem zero osiem, czyli piętnaście minut szybciej od mojej poprzedniej życiówki. Zapas jakiś tam był, bo na mecie nie czułem się totalnie wypompowany, także to na pewno dobry prognostyk na przyszłość. Maraton w Berlinie biegłem w butach Asics Superblast dwa.
Berlin to jednak nie był koniec sezonu, jedyny dystans, na którym się do tej pory nie poprawiłem, to półmaraton, a miesiąc po Berlinie miałem w planach pobiec połówkę w Walencji. Pierwotnie zakładałem pobiec ją for fun, bez żadnej spiny czasowej, ale jak sobie pomyślałem, że jest szansa na pełną pulę życiówek w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, to jednak stwierdziłem, że powalczę. Cel był taki jak na połówce w Berlinie, czyli jeden trzydzieści pięć. Pogoda nie dopisała, cały czas padało, ale w sumie jednocześnie temperatura była jak najbardziej ok. Początek zawodów był dla mnie trudny, ale w końcu się rozbujałem, biegłem coraz szybciej. Sam byłem zaskoczony, jak lekko mi się biegło w drugiej połowie dystansu, mimo że cały czas przyspieszałem. I tak dotarłem na metę w równo godzinę trzydzieści trzy minuty, czyli sześć minut szybciej od poprzedniej życiówki, a zawody biegłem w butach Diadora Gara Carbon. Co dalej? Pierwsza rzecz, która wydarzyła się już po Walencji, to nawiązanie współpracy z trenerem. Aplikacja Rana świetnie się sprawdziła w tym roku, ale brakowało mi możliwości bezpośredniego kontaktu, możliwości pogadania z prawdziwym człowiekiem na temat mojego treningu. I dołączyłem tym samym do ekipy Mikołaja Raczyńskiego, który jest head coachem warszawskich Adidas Runners. Za nami już prawie dwa miesiące współpracy, jest super. Zobaczymy, jak to będzie w przyszłym roku. A jakie plany startowe? dwa tysiące dwudziesty piąty to będzie dla mnie raczej rok półmaratonów. Planuję pobiec w Pradze i Cardiff, a do tego dochodzi The Bridge Run, czyli specjalny półmaraton z Kopenhagi do Malmö. Oprócz tego parę krótszych startów na pewno też się wydarzy, ale pewnie lokalnie, bez większych wycieczek. A co z maratonem? Jeśli poszczęści mi się w losowaniu na Sydney lub Nowy Jork, to właśnie tam pobiegnę. Jeśli nie, to dwa tysiące dwudziesty piąty będzie u mnie rokiem bez maratonu. Czy mam jakieś cele na przyszły rok? Dwa główne to godzina trzydzieści w półmaratonie i czterdzieści minut na dziesięć kilometrów, ale czy się do tego zbliżę, to już pokaże życie. A jak wyglądają Wasze plany na dwa tysiące dwudziesty piąty? Jesteście zadowoleni ze swoich wyników w tym roku? Dajcie znać w sekcji komentarzy. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, to dziękuję Wam za oglądanie. Wpadnijcie też na mojego Instagrama i TikToka, a jeśli podoba Wam się to, co robię, to zachęcam też do postawienia mi kawki na Buy Coffee dwa. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Do zobaczenia w następnym wideo.